Hej, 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 to znowu ja, wasz Iris. Tak jak obiecałem,
Przy okazji, co ze smokiem?
Rozwalił pół zamku, wybił kupę wojska i odfrunął.
pokażę wam dzisiaj. Obiecałem wam Wiedźmina i jest Wiedźmin, tak jest.
Dokąd?
Yy, tak jak, tak jak obiecałem, pokażę wam dzisiaj.
Wiadomo tylko, że w stronę Edi.
Ta, o mało nas nie pozabijał.
Pokażę wam dzisiaj, co stało się ze smokiem, a jeżeli będę miał czas, to także y, moment, gdy rozdzieliliśmy się przy świątyni. Yy, oczywiście pewnie słyszycie, audio słychać, yy, jest to oczywiście zasługa jednego z was.
Arian La Valette poddawał zamek! Otwierać! Żyję!
Dziękuję mu mocno.
Żyję! Nie jestem mściwy!
Ziom, jestem bardzo, jestem ci mocno wdzięczny.
Na kolana to może okażę wam łaskę!
No i utknęliśmy.
Na to wygląda. Ja nic tutaj nie poradzę. A tymczasem główne siły przeprawiają się do miasta.
Hmm, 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 hmm.
Wracamy do namiotu. W obozie jest teraz pusto i przyjemnie, a ja mam już dość.
Mm. Aha, królewskie oddziały specjalne.
Uuu, taki, wiecie, słod wiedźmiński.
Chcemy go zobaczyć!
Chtrz.
Podważasz moje słowa, psie! Otwierać natychmiast!
Zginiesz. <laughs> Boba. Siema, siema.
Panie,
Vernon Roche. Raport, Roche.
w mieście trwają walki. Duża część naszych wojsk pokonała rzekę na łodziach rybackich i przedarła się do środka.
Jesteście pewni, że chcecie to oglądać?
Palą, gwałcą i rabują. Lawaletowie bronią się wciąż w dzielnicy świątynnej.
Co z baronową?
Wzięta żywcem i bezpieczna.
Nie uszkodziliście jej, mam nadzieję.
Wedle rozkazu. Nic jej nie jest.
Ale wiecie gdzie...
W klasztorze, ale wciąż nie mamy...
Okej, nie chcecie.
Kryć się! Smok pod kurtycję!
Smok. To ciśniemy.
Chronić króla! Pod kurtycję! Dostałbym dwa palce za kuszę wałową!
Ho, ho, ja osiem.
Nie wierzę, prawdziwy smok!
Ciśniemy dalej.
Załatw go! A nie się zachwycaj!
Widzicie, to jest poziom poszedł up.
To nie takie proste!
A ja ciągle cisnę ich jak szmaty. A to nic, ja najzwyczajniej w świecie jestem potężny.
Musimy się przebić do miasta. Tam mamy większe szanse. To prawda, że wiedźmini nie polują na smoki?
Prawda.
Ten smok
Co mam zrobić? Skoczyć na niego z mieczem?
Nie mam pojęcia.
O, ależ jestem mistrzem.
To ty jesteś ekspertem od potworów.
To był znak akcji, ale mi się wydaje. To jest taki znak, yy, on, on powoduje, że tego typu postacie na niskich poziomach yy, przechodzą pod twoje dowództwo.
Cofnijcie się!
Yy, użyteczny, użyteczny znaczek.
Idźcie! Dam sobie radę!
Co nie zmienia faktu, że no rzadko można go użyć.
Szybko!
A to smok, a to smok.
Most płonie! Szybko tędy!
No biegnij. Most sobie płonie, nie? Pali im się pod nogami, ale nie, nie, nie. Oczywiście nadal, jeżeli macie jakiekolwiek uwagi, piszcie tutaj na dole w komentarzach albo na mailu. A także mam do was takie pytanie. Jak podoba wam się Mafia dwa? No nie mam pojęcia, czy kontynuować yy, moje odcinki z tego tytułu, yy, czy może też niezbyt. A jak szybko, widzicie, poszło.
Chędożony smok. Mogliśmy przez niego przegrać.
Odgłosy bitwy powinny go przepłoszyć.
<laughs> Chędożony.
Mniejsza o smoka. Czekam na koniec tej opowieści.
Tak, myślę, że mam jeszcze czas, więc oto moment, gdy rozdzieliliśmy się przy świątyni.
Od zawalonego mostu prawie cały czas byłeś przy mnie.
Prawie. Opowiedz, jak dostałeś się na świątynny dziedziniec?
Tak, tak. <laughs> To jest chyba nawet ta wieża. Może nie. Nieważne. W każdym wypadku jakaś wieża. Nie, tegoż no. No nie, no, nie chcę tego oglądać.
Ha! A gadali, że pod mury nie podejdziemy. Pół dnia i miasto zdobyte.
Ha! Jesteśmy zbyt potężni najzwyczajniej.
Meldować!
Walki o zamek trwają. Grupa rebeliantów zabarykadowała się w świątyni.
Co z moimi dziećmi?
Pewnie też w środku. Fen przycisnął jednego z kapłanów, który wspomniał coś o jakimś przejściu pod murami.
Taran nie podejdzie. Chyba że za tydzień.
Chyba że za tydzień.
Próbować siekierami?
Trochę to zajmie, ale co robić? A ten kapłan, co z nim?
Zemdlał, zanim się rozkręciłem.
O, jaki milusi.
Jest pod strażą, na dole.
Robota czeka, kapitanie.
Tak jest. Silas, zajmij się tymi drzwiami. Idziemy, Fen.
Wiedźminie,
Milusi, milusi.
Wasza wysokość?
zadanie specjalne na miarę twoich umiejętności. Vernon ma dar przekonywania, ale bywa porywczy. Spróbuj na własną rękę poszukać innej drogi.
Okej. Hmm.
Jak ci się uda, cała Wyzima będzie ci zazdrościć.
Dobrze, nie będziemy z nimi gadać.
Ruszam.
Liczę na ciebie.
Ja też. Na siebie znaczy się liczę.
Co z tymi toporami? Ruszcie życie!
Lecimy. Przy okazji pokażę wam już tej... Znaczy...
Ale baje.
Morda! Bogowie, pomocy! Srebro i złoto na stół, a mordy w kubeł!
Pomocy!
Okej, wykonamy sobie to zadanie, to jest...
To są bezbronni ludzie.
Idź stąd i nie mieszaj się.
Jeżeli zaraz nie wyjdziecie, nie wyjdziecie nigdy.
Chodźmy stąd. To morderca. Ech, wychodzimy.
Panie, dziękujemy ci. Dziękujemy.
Dobrze, nie będziecie mi za to płacić.
Bądźcie ostrożni. Następnym razem możecie mieć mniej szczęścia. Ukryjcie się gdzieś.
Muszę znaleźć moją żonę.
No, a tamten podsłuchuje z tyłu.
Widziałem, jak pędzili ją razem z innymi, jak bydło.
Powodzenia.
To jest zadanie poboczne, ale... Iście fajne, fajne, fajne. Wiedźmin jest o tyle fajny, że tutaj nie ma nudnych pobocznych questów.
Ogień oczyści wasze brudne dusze. Nie pałętaj się tu.
Zostawcie ich. To niewinni ludzie.
To nie są ludzie! To jest pomiot lawaletów! Chwast, który będzie się plenił, dopóki nie wyrwie się go z korzeniami! Tak, żeby się więcej nie odrodził! Zdrada roznosi się jak zaraza, dlatego nikt nie wyjdzie stąd żywy! A ty się w to nie mieszaj!
Jaki fanatyk. Ale to nic, przynajmniej słyszycie w końcu ten głos. Nie no, jestem ci wdzięczny, ziom.
Nie będę stał i patrzył, jak mordujecie bezbronnych.
I co zrobisz?
Zabiję cię.
Mam świadków, że nie chciałem twojej krwi.
Słyszycie? Głos piękny. Haha.
Wygrałeś! Oszczędź!
Nie. No czemu nie mogę go zabić?
Wypuść ludzi. Już.
Odblokować drzwi. Złożę raport, komu trzeba.
To składaj.
Spróbujcie coś spalić, dotknijcie jakiejś kobiety, a sam król dowie się o wszystkim.
Okej. A my lecimy dalej. Myślę, że to już koniec tego zadania. O. Kolejni milusińscy. Ha, płoń. Ty też płoń. Haha. Widzicie to? Level up. A ja dalej kokrzę. Dzięki, Niga.
Zastawić przejście!
A to...
Hmm. Więc my lecimy dalej. Tylko gdzie? Dobrze, dobrze, nieważne. O! Pukają w drzwi. W te? Witam was, ziomki.
Zostawcie nas w spokoju!
Jesteście wolni.
Dzięki ci, panie.
Ukryjcie się.
Tylko gdzie...
Już wypadł mi stąd, nieważne gdzie.
I co teraz?
Tak to jest, tak to jest. O! Koniec zadania. Może tych też mi się uda?
Wypuścicie nas, panie żołnierzu.
Ja tylko wykonywałem rozkazy! Morda w kubeł! Kiedy my niewinni?
Wszyscy są na naszej łasce.
Przecie my też są poddani króla!
O, tu mam chyba iść. Dobrze, dobrze, idę więc zatem. To chyba ten znak. O, tak, to ten znak. O, to skąd to? Czy to ze studni wyszedł? Nie no, znowu chyba będę musiał poziom podnieść. Nadal jest za łatwo, ale jest fajnie. Okej, schodzimy. O! O. Gdzież to jest ta medytacja? Nie. Hm. Znalazłem. Wypijmy sobie, tak. A picie... Kot, tak, wypijmy sobie kota. Wypij... No, aha. Wypijmy sobie kota. Wypijmy. Okej. Z tego, co mi się wydaje, to i będą... Chyba nie jest człowiek. Więc zmieniamy miecz na przykokszony miecz wiedźmiński. O. Nie wygląda to najpiękniej, ponieważ mam włączone... Mamy wypite, to fajne coś. O.
Tak jest. To jednak ten miecz. Kolejny. Ja widzę przez ściany. Bitch. You gonna die with me. Uuu, tu się świe... A nie, to szkielet.
Nigdy się nie nauczę.
Chyba ten znak. I lecimy dalej. Okej. Biegniemy. Yy, póki co jakby to audio jednak było ciut zagłuszało mój głos. To nie bądźcie źli. Jestem początkujący. Póki co ledwo yy, się skapnąłem, jak trzeba ustawić to wszy-, Oj, co jest? Jedna klatka? O, już lepiej. Yy, podejdźmy sobie do okna.
Scoia'tael.
O nie! Scoia'tael. Z tego co mi się wydaje, jakaś tam banda śmiesznych elfów i innych takich biegających po okolicy tego lasa. I w ogóle. Ciśniemy. Siema. Już patrzę na sam język, tytuł jest od lat osiemnastu. To co, że nie mam, nie czepiajcie się. Lecimy. Nie tutaj. No jak nie tutaj? No, tutaj. Takie są lekkie kłopoty. Ale to... Ja wiem, że ja słodzę, że ja słodzę, bo nie umiem taki niemiły być. Ci, co to wszystko tutaj się namęczyli, tworząc ten świat, a ja tutaj będę taki niemiły.
Ani kroku w tył!
Ale masz brzydki układ żył. O! O.
Ani kroku w tył!
No niestety, niestety. Będę tu- O! Ale, ale czad. Widzę, że ktoś tu stoi. Tu?
Poza tym wiecie. Nie mogę tutaj... O, nie mogę nie słodzić, bo ja pokazuję tylko takie fajne tytuły. Gdybym zaczął jeszcze do niej cisnąć, to jakby to wyglądało?
Za Temerię, chłopy!
O, cześć foltest.
Za Temerię! To dobra śmierć!
Ależ się zama... O, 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 o. Ale duży jesteś. Co oni ci tu jeść dawali? Ale ja jestem lepszy. O Jezus, tatuś się mocno kochał chyba. Ale że on ma H P. Niezły koleś. Wiecie co, no Jezu, no. Wszystko przez to, że wypiłem. Może mogę odpocząć chwileczkę? Mogę. Zostało mi dwadzieścia sekund, ale to nic. Odpoczynek. Aha. No dobrze, no czy jeszcze przez piętnaście sekund będziecie oglądać mnie. Znaczy tutaj mój filmik. Z widoku kota. trzy, dwa, jeden. Jak miło. A, mam klikać. Dobrze, klikam. Świetnie. Świetnie, czat i w ogóle. Cześć, foltest. Co tam?
Właśnie zostałeś najbardziej utytułowanym wiedźminem na świecie. I najbogatszym.
Dziękuję.
Trzymam waszą wysokość za słowo.
Widzisz, Vernon? Geralt dał radę.
W samą porę. Kapłan raczył udać się do swoich bogów.
Widziałem na rzece Scoia'tael.
Gdzie dokładnie? Ilu? Jakie mieli barwy?
Fajne, fajne określenie mówienia, że zabiłem go.
Chędożyć elfy, potem się nimi zajmiemy. Do świątyni!
<laughs> Tak, z tego co mi się wydaje, mm, spełniłem wszystkie...
Scoia'tael. Kawałki układanki zaczynają do siebie pasować. Albo mówisz prawdę, albo bardzo dobrze zmyślasz.
Wszystkie... Jezu, przestań gadać, bo mnie zagłuszasz. No może nie.
Chcę usłyszeć resztę. Bękarty Foltesta, samotnia. Co się tam wydarzyło?
Wszystkie obietnice yy, spełniłem, pokazałem wam co było trzeba. Póki co czas mnie goni.
Yy, więc tak, w następnym odcinku pokażę wam, co, czym jest to wszystko, yy, co zaczęło się od Tylesa. Yy, myślę też, że niedługo będzie kolejny odcinek z Mafii. Póki co trzymajcie się. W akcji widzieliście i słyszeliście Irisa. Irisa, Jezu. W akcji widzieliście Irisa. Trzymajcie się. Pa, pa.